Drukarnia IGMAN Print z powodzeniem działa na rynku już od ponad 15 lat, oferując profesjonalne usługi zarówno dla klientów indywidualnych, jak i firmowych. Do naszego druku stosujemy tylko i wyłącznie atestowane materiały, w tym ekologiczne tusze, dzięki którym nasze produkty finalne można stosować nawet w przedszkolach i szpitalach. Wybierając park maszynowy, skupiliśmy się na najwyższej jakości sprzęcie, dlatego nasze prace wykonujemy na maszynach Mimaki. Są to urządzenia do zadań specjalnych, które z największą dokładnością wykonają każde zlecenie. A na tym przecież Państwu zależy, prawda? W naszej drukarni specjalizujemy się drukiem wielkoformatowym. Produkujemy naklejki na różne powierzchnie, banery odporne na niekorzystną pogodę, siatki mesh, które od lat są uznawane za jedną z najlepszych form reklamy. Tworzymy okleiny reklamowe na samochody lub po prostu zmieniamy ich kolor. Nie jesteśmy zwykłym przedsiębiorstwem. Druk traktujemy jako sztukę, dlatego oferujemy również elementy dekoracji wnętrz, fotoobrazy na płótnie, czyli tzw. canvas oraz obrazy na szkle czy fototapety. W pracy kierujemy się przede wszystkim precyzją i rzetelnością, a wszystko po to, by klienci wychodzili z naszej firmy z uśmiechem. Jesteśmy IGMAN Print i przeniesiemy na druk wszystkie Wasze, nawet te najbardziej wymagające pomysły.